Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. No właśnie, dzisiaj kilka słów na temat tejże oto zielonej żaby Audi RS3 w odmianie Saloon. Tak jest dokładnie w aplikacji Audi zaznaczone, ale sorry, pozwolicie, że będę używał nazewnictwa sedan. No właśnie, moje pierwsze pytanie do Was. Bardziej do takiej RS3 sedan czy hatchback? W jakim kierunku tu iść, bo wiem, że zdania są podzielone. Oczywiście zapewne zależne od tego, na co komu to auto jest potrzebne. Ale zanim opowiem Wam moją historię roku z tymże samochodem, o wadach i zaletach tego auta, bo jedne i drugie jak najbardziej tutaj są, jeszcze parę słów o Mercedesie A45 S AMG. Bo spora część osób kojarzy to auto u mnie na kanale. Pojawiło się bardzo krótko i bardzo szybko zniknęło. I pewnie większość pomyślała, Waldek, no tak, bo ty lubisz często zmieniać samochody i tak pod tym się podpisuję. Ja lubię zmieniać samochody, lubię poznawać motoryzację, cieszę się daną motoryzacją, ale lubię też poznawać nową. To na przykładzie tego A45 S AMG byłem niejako zmuszony zakończyć przygodę z tymże samochodem. A o co chodziło? 2023 rok to jeszcze był ten moment taki, szczególnie początek tego roku, gdzie nowe auta w salonie były jeszcze w miarę ciężko dostępne, a jak były, to te rabaty były na tyle małe. Udało się, czy w dobrej cenie, powiedzmy w rynkowej cenie, ale trafić bardzo fajną A45 w żółtym kolorze, w pełnym specyfikacyjnym możliwym wypasie, jakie wychodziło z salonu, z tymi sportowymi fotelami, z dechromingiem zrobionym, no naprawdę laleczka, tak jakbym sobie tego życzył. I dodatkowo zostałem zapewniony przez salon, że auto posiada pakiet mocy Brabusa, o czym Wam nawet w materiale mówiłem. No i po wyjeździe z salonu ja oczywiście poprosiłem, czy mogę otrzymać certyfikat do tego pakietu mocy, bo to jest bardzo istotne, by utrzymać gwarancję, bo pakiet mocy Brabusa to nie jest chip za 1000 czy 2000 złotych, przy którym z automatu można powiedzieć, że w obecnych czasach przy tej nowej motoryzacji tracimy gwarancję, bo w salonie to wychodzi na pstryknięcie palcem przy jakiejkolwiek diagnostyce online'owej. No i tak czekałem, czekałem, czekałem i się nie doczekałem. Kilkukrotnie pisałem, żadnych odpowiedzi od tego salonu nie było sensownych, że tam próbują to znaleźć i tak dalej. Aż w końcu już jak docisnąłem, no to okazało się, że tam chyba nie było pakietu mocy Brabusa, tylko po prostu tam był pewnie jakiś zwykły chip zrobiony, czyli teoretycznie auto nie ma żadnej gwarancji. Na szczęście sytuację udało się załatwić polubownie. Ja tego też nie upubliczniałem, bo nie potrzebowałem tutaj jakiejś szopki wokół tego wszystkiego robić, żeby siłą moich mediów próbować tam wpływać na salon, ale lekki niesmak w tym pozostał, ale szacun za to, żeśmy ten temat mimo wszystko rozwiązali, więc ta przygoda po kilku miesiącach się zakończyła. No i właśnie wtedy postanowiłem przesiąść się na to zielone RS3. Cóż mogę powiedzieć? Względem A45 S AMG, no tamto zdecydowanie z zewnątrz wygląda bardziej kozacko, już bez względu, czy tam sedan, czy hatchback jest bardziej wyraziste, mimo że było pierwsze na rynku. Z drugiej strony A45S ma na pewno bardziej przestronne wnętrze. Z trzeciej strony Audi RS3 może jest do bólu nudne, to jest tylko i wyłącznie moje zdanie. Deska wewnątrz jest dosyć smutna i w miarę minimalistyczna. To jest zdecydowanie lepiej spasowana niż ta w Mercedesie.
Bo tam skrzypiało wszystko, ale to nie ze względu na perspektywę przebiegu tego auta, tylko po prostu już nawet w dniu wyjazdu z salonu te pianobleki tam średnio bywały w tym aucie spasowane. To tyle tytułem wstępu. Dobra, to zacznijmy dosyć kontrowersyjnie. Ile to auto pali? Ja wiem, że spalanie tego auta jest na trzecim, czwartym, może piątym miejscu, w zależności co kto potrzebuje, ale powiem bardziej z ciekawości, bo jestem tutaj miło zaskoczony tym wszystkim. Zapewne w warunkach torowych, gdyby to auto upalać, to spalanie będzie oscylowało między 40 a 45 litrów przy takim ostrym, wciskanym bucie. Ale tutaj z blisko 15 tysięcy kilometrów średnie zużycie mam na poziomie 9 litrów. Jeszcze wczoraj było 9,1, ale może chyba perspektywą nagrywania tego materiału zacząłem jeździć bardziej ostrożnie i spadło o 1/10. Jak na takie auto i na możliwości tego samochodu, bo przypomnę, ono katalogowo ma 3,8 do setki, chociaż Audi i tak daje niezłego bonusa, bo każdy na hamowni te 20-30 koni wypluwa więcej. Tutaj jest jeszcze dołożony wydech MG Motorsport i robi powtarzalne 3,5 sekundy do setki, więc jak na parametry tego auta spalanie średnie na poziomie 9 litrów brałbym w ciemno. To idziemy dalej za ciosem. No właśnie, tutaj jako ciekawostka, bo przy większości tego typu usportowionych samochodów producenci zalecają, by tankować minimum paliwo o 98 oktanach, a tutaj producent zaleca minimum 95 oktanów. Powiem Wam wprost, nie jeżdżąc na tor przy codziennej eksploatacji bez problemu tankuję tutaj 95, dokładnie Shell V-Power 95. Benzynę Shell V-Power 95 wyróżnia przede wszystkim trzykrotnie wyższa zawartość dodatków uszlachetniających, które pomagają zabezpieczyć wrażliwe elementy naszego silnika, takie jak zawory dolotowe przed nagromadzaniem się szkodliwych dla procesu spalania osadów, a także pomaga w usuwaniu tych, które mogły nagromadzić się w naszym silniku, zanim zastosowaliśmy paliwo Shell. Dzięki czemu przywracamy płynność i wydajność spalania, a to z kolei przekłada się na przywrócenie mu do 100% jego osiągów. Wydajniejsze spalanie przy optymalnej pracy całego układu silnika przekłada się na większą oszczędność spalania, ale przede wszystkim też na mniejsze zużycie paliwa. Serdecznie zapraszam Was na stację Shell w całej Polsce. Ja to dzisiaj robię trochę taki kurs korespondencyjny, odwołanie się do RS3 względem A45S, no ale to są auta, zapewne jeżeli ktoś decyduje się na wybór jednego z nich, pewnie oba rozważa, a że miałem okazję jednym i drugim przejechać kilkanaście tysięcy kilometrów, no to jest takie odniesienie. Oczywiście to jest wersja RS3 jeszcze sprzed faceliftingu, bo to auto ma niecały rok. W międzyczasie weszła wersja po faceliftingu, ale to jest w zasadzie znajdź 5 szczegółów. Nawet moc się nie zmieniła. Na przykładzie odmiany S3 faktycznie ta moc lekko poszła w górę, przy RS3 dalej jest to katalogowe 400 koni i 500 Nm i przyspieszenie do pierwszej setki 3,8. No i jak na przykładzie tego auta ktoś sobie zamówi pakiet Sport, dodatkowo ma ogranicznik przesunięty na 290 km na godzinę, ale przy tak małym aucie z tak małym rozstawem osi To już jest totalne szaleństwo. To, co mogę powiedzieć względem jednego a drugiego, oczywiście A45S na papierze ma tych koni o 21 więcej. Wydaje mi się, że Audi daje trochę większego bonusa, bo różnicy nie odczuwam w ogóle, a wręcz odwrotnie, mam wrażenie, że Audi zbiera się zdecydowanie lepiej. Czuć, że jest ten jeden cylinder więcej. Tam mamy czterocylindrówkę, tutaj jest pięciocylindrówka 2,5 i ta różnica jest bardzo mocno zauważalna. Spora część osób myli S3 z RS3, no bo tam mamy silnik dwulitrowy, teraz po liftingu, który ma 333 konie, a tutaj mamy silnik 2,5 litra, który brzmi zupełnie inaczej, chociaż na minus bardzo duży zapisuję, że tak jak silnik naprawdę brzmi fajnie, czuć ten piąty gar, taki gang, jeżeli można to mówić przy pięciocylindrówce, tak wydech jest mizerny ze względu na obecne normy dźwięku, emisji i wszystkiego razem wziętego. Tak na przykładzie poprzedniego RS3, tego, które jeszcze było 3 lata wstecz sprzedawane, tam to po prostu ryczało. Dlatego jest tutaj założony wydech z MG Motorsport i co ciekawe, na zamkniętych klapach on jest jeszcze bardziej cichy, aniżeli wydech fabryczny. No taka kolej motoryzacji, takie losy motoryzacji, że nieraz te auta mogą jeździć fajnie, ale dźwięku to one już za grosz nie mają. Na pewno plus, jeżeli chodzi o elastyczność, dynamikę w kierunku RS3 względem A45S. Zazwyczaj osoby, które zastanawiają się między hatchbackiem a sedanem, biorą pod uwagę pojemność bagażnika. No muszę powiedzieć Wam jedno, że na przykładzie tego RS3 można lekko się rozczarować, ale to zarówno dotyczy odmiany S3, jak i RS3. Z tego względu, że mamy tutaj nowy, specjalny sportowy dyfer, który pozwala przenieść do 100% mocy na tylne koła, czyli mamy tak zwaną opcję drift. W sumie to nawet nie sprawdzałem, jak ją zaktywować. Dziwnie by to wyglądało w sedanie, no ale mniejsza z tym. Mamy bagażnik o 100 litrów mniejszy właśnie ze względu ten napęd na tylną oś. I teraz pojemność bagażnika w tym sedanie wynosi 321 litrów i jest to o 100 litrów mniej względem standardowej odmiany A3 w sedanie. No coś porównywalne do Renault Clio, więc jeżeli ktokolwiek szuka takiego auta pod kątem bagażnika, to warto byłoby sobie boks na dachu od razu z automatu założyć. Jeżeli chodzi o wnętrze tego samochodu, na pewno w A45S jest zdecydowanie więcej miejsca z tyłu. Dla mnie to auto było swojego rodzaju fenomenem, bo może bagażnik jest podobnej wielkości, tak jak tutaj, to na przykładzie A45S ja w jednym z materiałów mówiłem, że jest więcej miejsca w tym aucie, aniżeli w Mazdzie CX-60 i naprawdę podpisuję się pod tym rękami i nogami. Oczywiście jest to spowodowane tym, że w A45S tam też były bardziej sportowe, bardziej płaskie fotele, ale faktycznie tego miejsca było trochę więcej. Ja mając 1,80 m, wsiadając z tyłu, powiedzmy, że czuję się w miarę komfortowo, ale do Chorwacji na wakacje bym nie chciał tam jechać. Kolejna sprawa to wnętrze. Tak jak powiedziałem na samym początku, może wnętrze w A45S jest bardziej designerskie, tam się dzieje więcej. Jeżeli ktoś jest gadżeciarzem, lubi różnego rodzaju wynalazki, na pewno odnajdzie się o wiele bardziej. Oczywiście w tym aucie też tutaj mamy ekran centralny Virtual Cockpit, mamy drugi ekran który jest z boku, ale przede wszystkim mamy mechaniczne przyciski do zmian w klimatyzacji, czy chociażby w nawiewach i to bardzo mocno doceniam. Spasowanie też jest o wiele lepsze, chociaż mimo wszystko uważam, że plastiki są dosyć przeciętnej tutaj jakości, ale tu nic nie skrzypi. To wszystko bardzo fajnie wygląda i jest dobrze spasowane. Jedyny minus na pewno zapisuję w kierunku skórzanej z Alcantary kierownicy, która jak na prawie 15 tysięcy kilometrów no już nie wygląda aż tak bardzo idealnie. No i tak średnio lubię ten mieszek od zmiany biegów, bo taki trymer od maszynki do golenia, ale kto co woli. Co na pewno na minus? Cena, ale umówmy się szczerze, wszystkie nowe auta teraz są pioruńsko drogie. Mając 100 tysięcy złotych w reklamówce, idąc do salonu, naprawdę mało co możemy w tym momencie kupić. Nawet Golfa ani Octavii już się w tej chwili nie kupi, a dobra wyposażona Octavia może kosztować ponad 220-230 tysięcy złotych. Jest horrendalnie drogo, ale widzę jedno, że rozpycha się coraz bardziej chińska motoryzacja, która coraz bliżej oscyluje cenowo w granicach 100-130 tysięcy złotych. No i europejska motoryzacja musi odpowiadać, bo już czuję oddech tychże marek. Na przykładzie tego RS3 mogę powiedzieć jedno. W Audi widzę, że trwa teraz taka batalia trochę razem z BMW. Mercedes tak trochę stoi z boku, dosyć mocno próbują rabatować swoje auta, żeby mieć ten tron lidera w segmencie premium. Sprzedając A45S, które miało ponad 2 lata, wystarczyło tylko i aż, ale dołożyć 23 tysiące złotych, by móc z salonu wyjechać takim RS3 fabrycznie nowym, z czteroletnią gwarancją, z możliwością przedłużenia i z jednym cylindrem więcej. Mercedes aż tak mocno w progi rabatowe nie idzie. Co ciekawe, to auto katalogowo rozpoczyna się od 309 tysięcy złotych i absolutnie najmniejszym problemem nie jest przekroczenie 400 czy 420 tysięcy złotych, jeżeli chce się do tego auta podokładać parę opcji, bo te auta fajnie wyglądają w podstawie. No super, ma silnik 2,5 w podstawie, ale wielu elementów w tym samochodzie w standardzie brakuje. No takie czasy. No właśnie, Quattro. To jest, można powiedzieć, słowo klucz. Audi z tego słynie, ale to już nie jest tak mechaniczny napęd, jak to było jeszcze przed paru laty. Oczywiście napęd trzeba zmieniać, konkurencję też trzeba w tym wszystkim gonić, co nie zmienia faktu, że to auto się prowadzi bardzo stabilnie. Jeżeli ktoś szuka komfortu w tym aucie, <laughs> to nie tutaj, w żadnym wypadku, tym bardziej, że należy zwrócić uwagę na jedno. Zazwyczaj na przykładzie aut marki chociażby BMW najczęściej szersze koła daje się z tyłu, szczególnie przy autach tylnonapędowych. Tu mamy wręcz odwrotnie. Szersze koła są z przodu. Z przodu mamy 265 na 30 na 19. Bardzo nietypowy wymiar. Po wyjeździe z salonu blisko 2 miesiące musiałem czekać na te dwie przednie opony.
A z tyłu mamy 245 na 35 na 19. Tak jak mówiłem, komfortu nie ma, ale to auto prowadzi się niesamowicie poprawnie. Z zalet bardzo dużą muszę też zapisać światłom matrycowym Matrixom, które świecą fenomenalnie. Nikt jeszcze nigdy nie mrygał mi, a na przykładzie A45S wielokrotnie ludzie na ulicy mi mrygali. Tutaj widać, jak on wyłącza sobie te konkretne wiązki światła i nikt jeszcze mi nie mrygnął. A to bardzo istotne, bo niejednokrotnie widząc z przodu jadące jakieś auto przede mną, nieraz oślepia bardzo mocno. Te LEDy nie zawsze są aż tak bardzo inteligentne. Bardzo fajne fotele kubełkowe, to na plus, no na pewno na plus ten silnik 2,5, no bo umówmy się szczerze, to już zapewne ostatnia generacja z tymże silnikiem. Co będzie później? Albo pełny elektryk, albo jakiś półśrodek z hybrydą, z wtyczką i trzema turbinami. To zobaczymy. Z minusów, tak jak mówiłem, ilość miejsca z tyłu, bagażnik, ale z drugiej strony, czy ktoś kupuje to auto pod kątem wyjazdów rodzinnych? Pewnie nie do końca, pewnie zazwyczaj drugie, trzecie auto w domu. Widoczność przez tylną szybę, ale idzie się do tego wszystkiego przyzwyczaić. Zbierając w całość, naprawdę jestem mega zadowolony z tego auta. Daje takiego banana na twarz, jak się idzie tą jesienią teraz pod marketem do tego samochodu, jak ono się w tym kolorze wyróżnia. Jeszcze podkreślę, w kolorze bez dopłaty, <laughs> bo to też jest ciekawe w tym wszystkim. Na pewno to auto może się podobać. Podzielcie się w komentarzach, co wy myślicie na temat Audi RS3. Czy sedan, czy hatchback, bo kombi póki co nie ma. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Hej!